ze śmiechu, jak zobaczysz. Poszedłem kupić półtora litrową wodę mineralną. No i tłumaczę. No i co mi sprzedali? Kawka, jedno ciasto i drugie ciasto.
Dwa ciasta.
I tu jeszcze nasz ziomal je trzecie ciasto. Równo za tysiaka, czyli e, złoty pięćdziesiąt. No to fajna woda mineralna, akurat na drogę, rewelacja, nie? Tak to wszyscy po angielsku gadają. Opuszczamy Lesoit, wyjeżdżamy z buszu, czekamy teraz na autobus. A dworzec wygląda tak. Tu stoi jakiś autobus, ale on jedzie gdzie indziej. No i przed nami cały dzień jazdy, będziemy pewnie gdzieś tam późnym wieczorem albo w nocy. Spędziliśmy u Renaty cudowne pięć dni. No niesamowita osoba, jesteśmy w szoku. Taka energia, tak, taka dobroć, takie pomaganie tym ludziom. Ona utrzymuje, karmi, leczy dziesięć osób. Cała ta boma jest po prostu, żyje i funkcjonuje dzięki niej. Gdyby nie ona, oni by po prostu wszyscy umarli z głodu. Tam naprawdę śmierć głodowa zaglądała w oczy, więc Renata robi niesamowitą robotę. Myśmy tam zrobili jej całą tą łazienkę, prysznic, w kuchni wodę. Ona teraz kąpie te dzieci, ci ludzie tam przychodzą, myją się. W ogóle higiena wzrosła, bo oddzieliliśmy jakby toaletę i, i tą taką brudną część od czystej, więc ma teraz niezależnie wodę czystą w kuchni i brudną w łazience, czyli jak ktoś po prostu się załatwia w tym kiblu, to myje ręce nie w kuchni w wiadrze nad naczyniami, tylko po prostu w osobnym pomieszczeniu, więc to jest skok cywilizacyjny. Ja, ja byłem w szoku. <laughs> Fajnie to wygląda, jak, jak jadą autobusy, ci biegają, naganiają, machają rękami, napierają te tłumy ludzi, to jest po prostu szok. No i co, przyjechaliśmy, wstaliśmy o czwartej rano, o piątej przyjechał, przyjechał autobusik. Jezus, co tam się dzieje? Normalka. Odjechał bez kogoś. Przyjechał gość na motorze, w trójkę pojechaliśmy z dwoma ciężkimi plecakami. Tym motorkiem kosztowało to trzydzieści złotych, ale jechaliśmy czterdzieści pięć minut. No i co? Dojechaliśmy, okazało się, że autobus będzie nie o piątej, nie o szóstej, tylko o ósmej. Pewnie będziemy czekać nie do ósmej, a do dziesiątej albo do dwunastej. No i nie do tego miasta, co chcieliśmy, tylko do innego. No ale powoli, powoli będziemy się przesuwać, więc będzie dobrze. Generalnie wszystko się układa. Podróż niesamowita. Także fajowo. Bardzo jesteśmy zadowoleni. Walimy dalej. No to ten czas spędzony w wiosce masajskiej to rewelacja. Tyle się dowiedzieliśmy, tyle żeśmy po prostu przeżyli. No dzięki Renacie naprawdę zgłębiliśmy temat. Już można powiedzieć dużo wiemy na temat Masajów i ich życia.
Dobrze mówię?
Tak, jasne, zawsze. Nie wiem o czym, ale okej.
Haha. A tu panie szykują jedzonko, ja zjadłem wielkie śniadanie. No i teraz właśnie już rozglądam się, co by tu zeżreć. Czekamy. Jeszcze pewnie jest godzina, dwie, trzy czekania, bo to nigdy nie wiadomo. I wyjeżdżamy z buszu. Dzisiaj wieczorem już powinniśmy być bliżej cywilizacji. Tu pani koguta obiera przy nas. Tam panie placki smażą. Tu, tutaj pan samochód naprawia, a my siedzimy i czekamy, a tam pan ulicę zamiata. Jakoś nieoczekiwanie najbardziej przyjemna podróż samochodem do tej pory. Po prostu pusto w samochodzie, gdzie zawsze wchodzi dziesięć jedenaście osób do takiego busa. A tutaj jedziemy w kilka osób. Jest generalnie fajnie, bo jest otwarte okienko, słonko świeci, zarąbista muza gra, jest luz. I jeszcze bagaże na dachu, więc w ogóle mamy tutaj naprawdę komfortowo. Pochwaliłem i robi się ciasno. <laughs> Zawsze tak mam. A tutaj przed nami stacja benzynowa. W butelkach sprzedają. Na litry mają taką żółtą i czerwoną.
Omolode, omo titi o, ele olade. Awoyo omolode, omo titi o, ele olade. Omolode, omo titi o, ele olade. Yemaya omolode, umbatete o, ele olade. Omolode, omo titi o, ele olade. Awoyo omolode, omo titi o, ele olade. Omolode, omo titi o, ele olade. Yemaya omolode, umbatete o, ele olade.
Przeprawa? Nie, jedziemy! Ale tak. Tylko pochwaliłem, już w samochodziku jest piętnaście osób, a auto na siedem przewidziane. szesnaście osób w busie. Coś niepojętego. To nawet nie bus, to w sumie taki van, osobówka. Nie wiem, jak to nazwać. Jakaś Toyota. Bo się nie mieści.
Ja nie narzekam, tylko mówię, kurwa, że się nie mieszczę.
<laughs> Ja też. Jeszcze my jesteśmy czterech w rzędzie z przodu, czterech z tyłu, czterech z tyłu i czterech w bagażniku. szesnaście osób. Tu jest podobno taka akcja, tego nie widzę, bo jest szesnaście osób, bagaże i siedemnasta osoba na dachu. To już w ogóle będzie rewelacja. Zaraz to spróbuję.
Na dach normalnie.
Tak? <laughs> Ale numer.
Wyciągnij wy, wy, wyciągnij wysięgnik na maksa.
siedemnaście to jeszcze nie... Na maksa?
No.
No to robimy wysięgnik na maksa.
Ja tego nie widzę, bo jestem zmiażdżony, ale, ale Maciek twierdzi, że widzi w lusterku.
Ja widzę w lusterku. Oby jeden tylko.
No, to byłby rekord. Mamy siedemnastu pasażerów w samochodzie i czterech w bagażniku. Jeden chyba na dachu, ale nie wiemy. No i tutaj ta pani mnie po prostu miażdży od godziny, nie? <laughs> Autentyk, goście jadą na dachu. Muszę to nagrać, nie? Nie wiem, czy to będzie widać, ale jadą na dachu normalnie. siedemnaście, osiemnaście albo dziewiętnaście osób, później policzymy. To jest bardzo ważna cyfra, bo to jest rekord w tym samochodzie. Tu jest super, bo w naszym rzędzie też cztery osoby i kierowca siedzi jednym półdupkiem i prowadzi. Zarąbiście. Po prostu bajka. Z tyłu cztery, później znowu cztery i cztery, to jest szesnaście. I chyba dwie osoby na dachu, to jest osiemnaście, a może więcej. Wyjdzie dopiero na filmie, bo nie możemy się ruszyć i nie sprawdzimy tego.
Omolode, omo titi o, ele olade. Awo yo, omolode, omo titi o, ele olade.
O.
Omolode, omo titi o, ele olade. Yemaya, omolode, umbatete o, ele olade. Omolode, omo titi o, ele olade.
Masz jeszcze paliwo.
Patrz, bo jeszcze nie wsiądę.
Co sądzisz o takiej podróży? Jumbo! Tyle ludzi.
Sar... Sardynkowo.
Było osiemnaście osób według mnie. Wsiadamy, jedziemy. Zdążyłem na postoju przebrać koszulę na mokrą i od razu mi lepiej. Nie wyobrażasz sobie, jak tu gorąco. szesnaście osób w samochodzie, w tym cztery w bagażniku. I były dwie na dachu, ale już nie jadą z nami. Teraz jedziemy na lekko, bo jest nas tylko szesnaście osób w tej osobówce. Ja nie wiem, co na to inspekcja nadzoru drogowego, czy jakoś tam nazywają. Ale na pewno jest to reklama dla producenta. O ile w sumie nie za bardzo lubię Toyoty, o tyle teraz pełen szacun. Toyota wytrzymuje osiemnaście osób plus ładunki.
Twende mwaka. Wewe kodi kabisa njoo.
Bo...
Mguyani good my life hapa hivi. Wala rekodi hiyo. Kanyaga, kanyaga kabisa twende. Kanyaga totoke.
Hapo hapo.
Dał radę, ale były jaja. Chłopaki go przepchali. Nie wyjechałby bez nich. A zaśmierdziało? Chyba spalił sprzęgło. Nie uwierzysz.
Hello. Uh, yeah, well, I'm, I'll, I'll be in the office uh, tomorrow,
Jedziemy klimatyzowaną bemką X jeden na stopa. <laughs> Wsiedliśmy z po prostu tego busika, który właściwie to nie był bus, to był van jakiś, który zamiast ośmiu osób zabrał osiemnaście.
and then we can do it then. Because I, t- I told them I'd be there next week, and um, and I mean tomorrow's Friday.
Natomiast machnęliśmy na stopa i złapał się pan z Wielkiej Brytanii, jakiś biznesmen, który ma swojego czarnego kierowcę.
Is it better then to leave it till Monday? Yeah, and and so I think that would be the best best plan, and I can I can talk to him too.
Ja mówię cicho, bo on z kimś rozmawia teraz przez telefon. No i ten jedzie, wiezie nas chłop normalnie za free do tego miasta, więc gonimy.
But I think it's good that you talk to him because I think, well, he said he would play a role in monitoring, um, and uh, he can report back to me, but also to you.
No i w końcu słyszymy piękny angielski, no bo ten ich angielski to po prostu dramat, co oni tutaj odstawiają. A takie widoki za oknem.
And uh, it'd be good to have uh, him involved with you, I um, with, you know, so you can, but I can talk to him first and then pass the phone to you.
No ale generalnie najciekawsze jest to, co dzieje się tutaj. Jest dosyć ciasno, bo gość ma zawalony bagażnik, a my mamy też dwa plecaki tu z boku jeszcze miejsce. Ale generalnie jest torpeda po prostu.
Yeah, yeah.
Klima. Przed nami ile? Dwie godziny jazdy?
But otherwise, um, with the books, everything, you know,
No takim tempem to i trzy może. Zaraz odpalę nawigację, zobaczę.
sto dwadzieścia kilometrów.
especially this uh, thing with the government, having a bit more time to think about it and
sto, a nie, sto dwadzieścia kilometrów to tam z dwie godzinki będziemy.
Dwie i pół może.
everything, all seems good to you, promising and sharp.
A no dwie i pół, ale kurde no. Wychłodzimy się przynajmniej.
Yeah.
I łapanie stopa to jest niewiarygodna historia.
Yeah.
Taki po prostu czysty przypadek, wyciągasz kciuka, zatrzyma się kierowca tira, zatrzyma się biznesmen, zatrzyma się ktokolwiek.
Once you get those, sorry? Once you get the,
Fajnie, fajnie, fajnie. Zaraz skończę gadkę i będziemy znowu z nim tam towarzysko naparzać.
oh yes, oh yeah, I know. Um, but of course, for that to happen at scale, uh, you know, you need accreditation, don't you?
Właśnie odradza nam ten pociąg, którym chcemy jechać. Mówi, że warunki są słabe. Co to dla nas? Dla nas słabe warunki. Nie ma dla nas słabych warunków.
Um, oh, the other bit of good news that I've had.
Wszystkie są dobre. Tak wygląda B M A, którą nas tutaj chłop podrzucił. No wypas. A my zaraz pójdziemy i obczajmy dworzec. Dowiemy się co i jak i zawijamy dalej. Ale gorąco. Przed chwilą była burza. Tak wyglądają te góry. Słońce jest po prostu potworne. trzydzieści stopni w cieniu. Upał.
Sprawdzam.
Jesteśmy w miejscowości Morogoro, półmilionowe miasto. I tak wyglądają ulice. Przyjechaliśmy tutaj zupełnie, kurna, nieprzygotowani, ponieważ byliśmy przekonani, że stąd odjedzie pociąg, który nas zabierze właśnie do Zambii.
Jak zawsze, chyba.
A tu się okazuje, że nic podobnego. sto trzydzieści kilometrów najbliższa stacja i jakieś pięć godzin chyba przez góry.
Nasze przekonanie było na podstawie opinii ludzi, także. <laughs>
No, o kuźwa. Zero tutaj jest informacji. Nie da się nigdzie zadzwonić, nic sprawdzić w internecie. Po prostu pojechaliśmy na stację. No i się okazało, że... Ale pan był bardzo miły i pomocny, nawet wymieniliśmy się namiarami. Salwador się nazywał. <laughs> Dał nam kontakty do gościa gdzieś tam w tej firmie, która sprzedaje te bilety. Pociąg odjeżdża dwa razy w tygodniu, w piątki i we wtorki. Na jutrzejszy już nie zdążymy, bo musielibyśmy dojechać, ale na wtorkowy na spokojnie. Spróbujemy obejrzeć te wodospady No i te góry tutaj, które są zarąbiste. Spędzimy tutaj może dzień, może dwa. No i ciśniemy dalej. Wypoczęliśmy u Renaty, trochę się zregenerowaliśmy. Dzisiaj też był fajny dzień, bo stopem podjechaliśmy naprawdę kawał drogi. Kupę siana zaoszczędziliśmy i kupę czasu.
Kupę siana.
No tak, człowieku.
dwadzieścia koła gdzieś.
Myślę, że lekko, może trochę więcej.
Może oba.
Więc za to mamy nocleg w hotelu, po dziesięć koła za pokój. To jest dobra cena, szesnaście złotych z ręcznikiem i prysznicem. I z wentylatorem, który działa, przynajmniej u mnie. A tu się dzieci bawią w rynsztoku.
Ja nie sprawdzam.
W ogóle to tutaj była straszna ulewa. A patrz, jakie góry śliczne. Piękne. Ja bym tam wszedł. dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt metrów najwyższy szczyt tu w okolicy. Jest co oglądać. Oprócz wodospadów.